Halo, halo, dzień dobry. To i nadszedł czas dla mnie i dla mojego kota. Kitek, ja chcę zrobić test nowego oksy odplamieniacza na białej bluzie. Jeżeli nie masz zamiaru zostawiać na nim plam, to śmigaj z kadru. Mamy, słuchajcie, białą bluzę, moją ulubioną, w której chodzę często po domu i widzicie mnie na filmikach. Za chwilę wyleję na nią ketchup, czerwone wino, grzaniec galicyjski, bo tylko takie znalazłam w lodówce, ale na pewno zostawi masę plam i oczywiście kawusie. No to lejemy. Jeszcze wetrzemy, żeby było trudniej. Odejdź, odejdź, bo będziesz cała w ketchupie. Wytrę jeszcze łapki. Wylejemy wino. Dobra, lejemy. Czuję się jak na reklamie proszku do prania. Ups. Zaraz to wszystko powcieramy i poczekamy, aż zaschnie. Dobra, świrowałam, nie mam czasu czekać. Piękna plama. Nieczęsto się takie zdarzają, chociaż może przy dzieciach ketchup, rozlana kawa. Idziemy zobaczyć siłę i moc OxiCleana od Mr. Wipesa. Nasza piękna plama jest tak cudowna, że przebiła nawet na drugą stronę. Zobaczymy, co z tego będzie. Tak wygląda proszek. Nie ma do niego miarki. Na opakowaniu jest polski napis, więc za chwilę przeczytamy. Dobra, słuchajcie, zwalcza plamy i bezpiecznie usuwa trudne zabrudzenia dzięki sile tlenu Mr. Wipes Performance OxiClean. Jak tego używać? Pranie wstępne. Dodaj jedną miarkę wywabiacza OxiClean do przegródki prania wstępnego oraz płyn do prania do przegródki na proszek lub płyn. Normalne użytkowanie. Dodaj zwykłą ilość detergentu do dozownika na proszek, płyn oraz jedną miarkę wywabiacza OxiClean. Pranie nieręcznie. Pozostaw jedną miarkę proszku OxiClean do całkowitego rozpuszczenia w 4 litrach ciepłej wody, maks 40 stopni i namocz tkaninę. Użyj pół miarki do mniejszych plam. W przypadku dużego, opornego zabrudzenia rekomendujemy użycie dwóch miarek. Wsypiemy jedną. Słuchajcie, dokopałam się do miarki. Wsypiemy tyle.
I poczekamy. Wrócimy tu za chwilę. Słuchajcie, przyznaję się bez bicia, że bluza leżała dłużej niż 15 minut, bo najzwyczajniej w świecie o niej zapomniałam. Plamy żadnej nie widzę, ale teraz bluza jest całkowicie po prostu mokra i tego nie będzie widać. Jutro ją wysuszę i zobaczymy, jakie będą efekty. No i słuchajcie, bluza wyschła, a że chciałam uzyskać szybszy efekt i suszyłam ją na kaloryferze, do której dostęp mają koty. Będę ją prać jeszcze raz, bo widać na niej kocie łapki moich pupili, ale zero plam po wczorajszym winie, ketchupie i kawie. No, właśnie tak to u mnie w domu wygląda. Biała bluza.